Wszelkiego rodzaju rynki finansowe to bardzo nieprzyjazne środowisko, szczególnie dla kogoś tak nieznaczącego jak my, czyli dla inwestorów indywidualnych. Brzmi to trochę brutalnie, ale rynki finansowe są dynamiczne, zmienne, wrażliwe na setki tysięcy różnych odczytów danych i informacji, czego żaden człowiek nie jest w stanie objąć swoją świadomością, szczególnie w czasie rzeczywistym. No ale mamy przecież rynkowe cykle, mamy fazy koniunkturalne, które dają nam poczucie, że w skali średnio i długoterminowej jesteśmy w stanie coś przewidzieć, a może raczej przygotować się na coś, co nadejdzie. Partnerem tej serii jest Dom Maklerski X T B, czyli największy polski broker i też jedyny, który pozwala handlować akcjami i E T F-ami bez prowizji. Jeżeli jeszcze nie masz konta w X T B, no to możesz to zrobić z linku w opisie tego wideo, no i tym samym też dodatkowo wspierasz rozwój naszego kanału. Myślę, że każdy aktywny inwestor czy trader kojarzy takie cztery podstawowe fazy cyklu koniunkturalnego, które też dają nam pewne wskazówki, w jakie aktywa uzbroić swój portfel inwestycyjny. Mamy więc dwie fazy dekoniunktury, najpierw spowolnienie, a potem recesję, no a potem następujące po nich dwie fazy dobrej koniunktury. Najpierw ożywienie, no a potem ekspansję albo też fazę wzrostu. No i tak jak wspomniałem, w każdej z tych czterech teoretycznych faz cyklu powinno się stawiać na wybrane klasy aktywów, które dadzą nam najlepsze stopy zwrotu, które radzą sobie najlepiej. No i przed oczami masz teraz zobrazowany idealny cykl koniunkturalny, który oczywiście w rzeczywistości jest znacznie mniej symetryczny, no bo wiadomo, że idealny cykl koniunkturalny nie istnieje, co zresztą też za chwilę myślę, że na przykładzie tego, co dzieje się ostatnio, w ostatnich latach, można łatwo zobrazować. No to co w takim razie inwestować w tych czterech następujących po sobie fazach cyklu, skoro no, ten cykl nam obiecuje, daje nam taką obietnicę, że jeżeli będziemy się trzymać jego prawideł, no to będziemy mieć w danym momencie rynkowym najwyższe stopy zwrotu na tych konkretnych aktywach. Zacznijmy od spowolnienia. Kiedy w gospodarce zaczyna się dziać źle, no to powinniśmy mieć w portfelu przede wszystkim pozycje gotówkowe. Jak to wiadomo, jak wiadomo, kiedy leje się krew, no to cash is king. Wiadomo, że płynność jest najważniejsza, czyli najbardziej płynne aktywa są najbardziej cenione, bo w obliczu hamującej aktywności gospodarczej, słabnących odczytów P K B, prognozowane zyski spółek też spadają, przez co na giełdach pojawia się pesymizm, mamy bessę, mamy spadki i w tej pierwszej fazie spowolnienia Inflacja może utrzymywać się jeszcze na wysokim poziomie, a banki centralne wciąż nie reagują obniżkami stóp procentowych. W drugiej fazie, czyli w fazie, w czasie tak naprawdę już recesji, teoretycznie powinniśmy postawić na instrumenty dłużne, w tym przede wszystkim na obligacje skarbowe o stałym kuponie. W czasie recesji wiadomo, że gospodarka się kurczy, konsumpcja spada, ludzie nie są zbyt skorzy do wydawania pieniędzy, no bo mają ich coraz mniej, ich oszczędności topnieją, a firmy raczej redukują zatrudnienie niż szukają ludzi do pracy. Mamy więc spadek inflacji, a w skrajnych wypadkach nawet deflację, czyli koszmar banków centralnych i dlatego też banki właśnie wkraczają do akcji i zaczynają ciąć stopy procentowe. Ostatni raz mieliśmy taką sytuację ponad cztery lata temu, czyli w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego roku. To jednak nie była taka typowa recesja i to nie była taka typowa reakcja banków na mocne spowolnienie aktywności gospodarczej, no bo wszystkie te z dzisiejszej perspektywy bardzo chaotyczne działania banków centralnych były wywołane pandemią. No i oczywiście dzisiaj łatwo jest mówić, że a tutaj troszeczkę, a nawet bardzo banki przeszarżowały, przeszacowały, zbyt dużo luzowania tutaj było, zbyt mocno stopy procentowe były ścięte, co później zaowocowało ogromnym i szybkim wzrostem inflacji. Natomiast jak się później okazało, to chyba był najkrótszy kryzys w historii, choć niektórzy w ogóle nie traktują tego jako kryzysu. W fazie dojrzałego spowolnienia akcje mogą zacząć już zyskiwać właśnie z powodu spadającego kosztu pieniądza, czyli po prostu niskich stóp procentowych i tym samym malejących kosztów obsługi długu. No i też oczywiście nie ma reguły co do tego, że spadające stopy procentowe są skorelowane ze wzrostem indeksów giełdowych, bo jeżeli obawy o kondycję gospodarki, o konsumpcję są wystarczająco mocne, no to samo cięcie stóp w żadnym wypadku nie musi być tym ostatecznym argumentem do tego, żeby kapitał znów zaczął napływać na rynek akcji. Tak więc myślę, że można powiedzieć, że dla rynku akcji ważniejsze od tego, że stopy w ogóle spadają, jest to, dlaczego bank centralny te stopy procentowe obniża. Czy chodzi tutaj o konieczność popchnięcia gospodarki w obawie przed głęboką recesją, o ratowanie wzrostu, o ratowanie rynku pracy, czy może o to, że inflacja przestała rosnąć, no i tak wysokie stopy procentowe, jakie są obecnie, są już po prostu zbyt restrykcyjne.
W zdrowej gospodarce po spowolnieniu oczywiście przychodzi odrodzenie. Odrodzenie gospodarcze, które zazwyczaj trwa dłużej niż sama recesja. Tak było w większości przypadków i prawdopodobnie tak też będzie w przyszłości. Pierwszym etapem tego odrodzenia jest faza ożywienia gospodarczego. Podczas tej fazy oczywiście rynek kapitałowy jest górą, a akcje i indeksy są teoretycznie najlepiej zachowującymi się aktywami. Mamy hossę i właśnie rynek akcji powinien stanowić core naszego aktywnego portfela. W tej fazie banki centralne już bardzo mocno poluzowały politykę monetarną. My jesteśmy co najmniej po kilku kolejnych cięciach stóp procentowych, które oczywiście miały na celu pobudzenie gospodarki, stymulowanie inwestycji, stymulowanie konsumpcji, popchnięcie rynku pracy. Banki centralne w fazie odrodzenia już za bardzo nie mają co dalej um, obniżać, nie mają przestrzeni do dalszego luzowania, no i do stymulowania popytu, a inflacja po osiągnięciu dna zaczyna odbijać, zaczyna rosnąć, co oczywiście oznacza, że perspektywa rosnących stóp procentowych będzie coraz bliższa. Czwarta i ostatnia faza tego takiego książkowego, teoretycznego cyklu koniunkturalnego, no to oczywiście ekspansja, nazwana też boomem gospodarczym. No i w tej fazie wciąż jeszcze mamy niskie, choć zazwyczaj już rosnące stopy procentowe, które napędzają dynamikę P K B i napędzają konsumpcję. Produkcja przemysłowa w tej fazie zazwyczaj osiąga najwyższe poziomy, co przekłada się na wysoki popyt na surowce. No i w tej fazie cyklu mamy też hossę na większości giełd świata, a ogólna awersja do ryzyka jest bardzo niska, co znaczy, że ryzykowne aktywa po prostu przynoszą najwyższe stopy zwrotu i to do nich płynie największy kapitał. No i w ostatniej fazie cyklu koniunkturalnego warto też mieć, a w zasadzie warto mieć w ogóle ekspozycję portfela nie tylko na rynek akcji czy na ryzykowne aktywa, tak jak chociażby kryptowaluty, no ale też rynek surowców, który jak najbardziej również cechuje się całkiem wysoką zmiennością, co dla niektórych może być zaskoczeniem, bo traktują na przykład złoto jako całkowicie bezpieczne aktywo, natomiast biorąc pod uwagę jego zmienność, no to tutaj ono się do tego, tych bezpiecznych przystani pod tym względem nie do końca kwalifikuje. Rynek surowców, czyli między innymi mówimy tutaj o metalach przemysłowych, o metalach szlachetnych. Pod koniec tej ekspansji gospodarczej inflacja rośnie. Banki centralne zaczynają z nią walczyć coraz bardziej restrykcyjną polityką monetarną, czyli kolejnym wzrostem stóp. No i tak to, to koło się nam, teoretyczne koło nam się zamyka. No i warto byłoby sobie zadać pytanie, w której fazie cyklu koniunkturalnego w ogóle obecnie się znajdujemy.
Ta, ta nieprzerwana hossa na rynkach akcji trwa już prawie półtora roku, a jakby nie liczyć tego słabego dwa tysiące dwudziestego drugiego, no to trwa dużo, dużo dłużej. Większość najważniejszych indeksów jest blisko szczytów, ale mamy też notowania złota powyżej dwóch tysięcy trzystu dolarów za uncję, mamy niedawne A T H powyżej dwóch tysięcy czterystu dolarów. Natomiast notowania miedzi od początku roku poszły w górę o ponad dziesięć procent, a chociażby ropa Brent od stycznia wzrosła o ponad siedemnaście procent za baryłkę. Natomiast tutaj spory udział miały czynniki geopolityczne, w tym przede wszystkim napięta sytuacja na Bliskim Wschodzie. Wydaje się więc, że jesteśmy gdzieś mniej więcej w fazie dojrzałego boomu gospodarczego, chociaż no totalnie się to nie wpisuje w tę książkową teorię cyklu koniunkturalnego, no bo banki centralne przecież już dawno podniosły stopy procentowe. Z drugiej strony perspektywa obniżek stóp cały czas się oddala w czasie. No i tak mamy relatywnie niską inflację w tym momencie. Można powiedzieć, że w większości przypadków, w większości gospodarek obecny poziom inflacji będzie tym bliskim dna tego lokalnego dołka. Chociaż oczywiście co do tych obniżek stóp procentowych, co do tej oddalającej się perspektywy, to nie wszędzie w tym samym stopniu to wygląda, no bo na przykład Europejski Bank Centralny niedługo tak naprawdę będzie musiał się zdecydować na jakieś luzowanie stóp procentowych, na luzowanie polityki monetarnej. Będzie musiał mm, oderwać się od tego, co robi Fed, a na razie Fed niczego nie robi. No a miękkie lądowanie stało się już e, takim w zasadzie scenariuszem bazowym dla amerykańskiej gospodarki. O recesji to już się w ogóle nie mówi, a przecież teoretycznie powiedziałem przed chwilą, że jesteśmy w dojrzałej fazie boomu, więc nie mówimy już o recesji, a skoro jesteśmy w dojrzałej fazie rozwoju gospodarczego, no to za chwilę powinna nadejść ta recesja, która miała nadejść wcześniej, ale jednak nie przyszła. Więc wszystko to jest to takie, powiedziałbym, nie wpisujące się w teoretyczne ramy cyklu koniunkturalnego. I coraz częściej zwraca się też uwagę na to, że niska inflacja nie zostanie z nami na długo, a druga fala wzrostów cen będzie wynikała nie tylko z efektu statystycznego, no bo mamy coraz niższą bazę z ubiegłego roku. Ta baza, która w zeszłym roku wspierała spadające odczyty, no ale przede wszystkim będziemy mieli tutaj kwestię rosnących cen surowców. I na tym wykresie widać, że indeks akcji, czyli S and P pięćset, benchmark amerykańskiego rynku kapitałowego w stosunku do koszyka surowców w indeksie S and P G S C I wciąż pozostaje bardzo mocny, mimo że mieliśmy odbicie od historycznego dołka z wybuchu pandemii. Koszyk surowców w stosunku do szerokiego rynku akcji w Stanach Zjednoczonych nieprzerwanie od ponad dekady znajduje się bardzo mocno poniżej mediany liczonej od początku lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. No i ta relacja historycznie odwracała się w momencie krachu na rynku akcji, w momencie kryzysów finansowych, w momencie, w których bardzo źle się działo na rynkach kapitałowych i wtedy to koszyk surowców radził sobie lepiej. Surowce przemysłowe, w tym też między innymi miedź czy srebro, rosną również w momencie wzrostu gospodarczego, czyli w ostatniej fazie ożywienia, w czwartej fazie cyklu, co oznacza, że warto mieć jakąś ekspozycję na surowce. I ogólnie też dość ciekawa jest koncepcja tak zwanego supercyklu surowcowego, który zdaniem zwolenników tej teorii w ogóle ma potrwać do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. No i ta teoria niespecjalnie się spotyka z tymi tradycyjnymi czterema fazami cyklu koniunkturalnego. Natomiast jeżeli ten temat Cię interesuje, no to mogę nagrać o nim osobny materiał i też możemy przyjrzeć się E T F-om, instrumentom, które dadzą nam ekspozycję na koszyk surowców, a z nimi jest kwestia trochę bardziej skomplikowana, ponieważ one zazwyczaj mają w swoim portfelu kontrakty futures i trzeba wiedzieć, jak się za to zabrać, żeby sobie nie zrobić czegoś, czego zrobić sobie nie chcieliśmy. W której części cyklu koniunkturalnego Twoim zdaniem obecnie jesteśmy? Gdzie zmierzamy? A może tym razem będzie inaczej i po boomie gospodarczym, który chyba jeszcze nie nadszedł, nie czeka nas recesja. Sekcja komentarzy jest dla Was otwarta. Jeżeli ten materiał był ciekawy, interesujący, daj łapkę w górę i oczywiście subskrybuj kanał F X M A G. A ode mnie to wszystko. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Cześć!